Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj głęboszuję babkę lancetowatą. Babka i tak miała być likwidowana w tym roku po pierwszym pokosie. No jednak pogoda nie jest zbyt sprzyjająca. Babka nie chce rosnąć i zdecydowaliśmy się na likwidację, ponieważ chwasty już ją wyprzedziły i nawet nie mieli pierwszego pokosu. Tam jest takie miejsce, że można byłoby ją niby zostawić. No już też się nie chcemy bawić takie kawałki, żeby to pozostawiać. Po prostu całość zlikwidujemy i zasiejemy jeszcze raz babkę lub kukurydzę. No, pogoda nas aktualnie niezbyt rozpieszcza. Całe dnie pada u nas. Lekko, chociaż nawet podlewały już melisę. W zbożach tak samo woda stoi. A obok też w miejscowościach, tak jak są takie bardziej pagórkowate tereny, to tam woda to drogą jak rzeką płynęła. Do tego bardzo chłodne dni są. Nic nie chce rosnąć, wszystko stoi w miejscu. Jedyne co dobrze się ma to chwasty. W melisach czy w kozgu to niedawno było objeżdżane. Znowu wszystko zaczyna zarastać. Ta woda też już nie ma gdzie uciekać, wszystko jest nasiąknięte. Tutaj właśnie stoi na brzegu woda tak samo koło tej kupy z babki. No jeszcze też będę chciał coś nagrać. Czy z orki, czy może z talerzowania też nagram na tym polu. Zobaczę, jak to wyjdzie. Wyszedł też coś nagrał na dworzu, albo chociaż z drona, ale niestety jest dość silny wiatr. Po prostu nie było mnie słychać, a drona może by zniosło gdzieś, albo by go obróciło. Głęboszujemy zawsze wszystkie pola po jakichkolwiek ziołach kilkuletnich, nawet jeżeli to są 2 lata, to zawsze głęboszujemy, ponieważ te pola są zjechane, ubite. I zależy po czym, ale na przykład w takiej melisie czy jakiejś jeszcze szczypiorek mieliśmy, to jeździłem jeszcze dodatkowo, tak żeby pomiędzy robić łapami, żeby było gęściej. No ale tutaj już się nie będę bawił, bo głębosz tak w miarę wchodzi. Także myślę, to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego, cześć!